Cześć, witamy na kanale King Australia. Dzisiaj nareszcie odcinek nagrywany razem. Jako że spędzimy cały dzień w domu, będziemy jedli trzy posiłki w domu i postanowiliśmy, że
Że będziemy jeść tylko kangura cały dzień.
i damy wam recenzję, jak smakują potrawy z kangura.
Jak widzicie po naszym otoczeniu, zabieramy się do rzeczy natychmiast. Jest rano, jesteśmy głodni, więc będzie pierwszy posiłek i na pierwszy posiłek będą kiełbaski. Ale nie tylko kiełbaski będziemy jedli cały dzień. Mamy tutaj trzy różne produkty mięsne z kangura. Te, o których już powiedziałam. Potem na obiad zdecydowaliśmy się wybrać steki, a na ostatni posiłek, jeżeli przeżyjemy dwa poprzednie, będzie to burger. W kiełbaskach, za które teraz będziemy się zabierać, jest... Myślę, że można to porównać do parówek, chociaż zawartość mięsa jest dość wysoka, bo jest tutaj aż osiemdziesiąt procent mięsa. No i jak wiadomo, w kiełbaskach e, najwięcej za smak decyduje, decydują przyprawy, więc tak na sto procent może nie będziemy jeszcze pewni, jak smakuje samo to mięso samo w sobie. Dlatego też na obiad mamy najczystsze mięso, jakie da się tylko sobie wyobrazić. Jest to po prostu stek, który postanowimy się przy, postanowimy przyrządzić po swojemu, z jakąś tam pomocą internetową, chociaż podobno jest to bardzo trudne, więc prawie na pewno zrobimy to źle, bo jest tutaj bardzo niska zawartość tłuszczu w tym mięsu, poniżej... w tym mięsu?
Mięsie?
W tym mięsie, poniżej dwóch procent, co sprawia, że jeżeli będziemy je y, smażyć za krótko, to będzie ono bardzo gumowe. Jeżeli będziemy je smażyć troszeczkę za długo, to będzie bardzo twarde. Ale y, z tego powodu, że jest to mięso y, tak nisko tłuszczowe i ma też y, na przykład dwa razy więcej żelaza niż wołowina, jest to mięso uznawane za mm, taką zdrową alternatywę do właśnie wołowiny czy innych czerwonych mięs. Oczywiście produkcja tego mięsa wiąże się z odezwami niezadowolonych y, aktywistów praw zwierząt, mm, ale z drugiej strony są też ludzie, którzy uważają, że właśnie mięso z kangura jest lepsze pod tym względem w porównaniu do produkcji innych mięs, ponieważ wszystkie kangury pozyskiwane są z... Nie ma farm kangurów, one wszystkie, które są przetwarzane do mięsa, są pozyskiwane z naturalnych warunków. Dlatego niektórzy uważają, że jest to dobre, bo nie wymaga to dodatkowych farm, one emitują także mniej gazu ciepla- cieplarnianego w porównaniu do bydła i no nie są też trzymane w takich warunkach jak bydło, więc to może być plus, ale może być to też minus dla niektórych.
I też pewnie nie są tak karmione jak te zwierzęta na farmach, często na jakichś tam sterydach, żeby urosło jak największe, żeby to mięso jak najbardziej spuchło.
A no w naturalnym środowisku kangury odżywiają się naturalnie.
I też z tego powodu, że niektórzy uważają, że to mięso jest takie super, to jest też dieta, która nazywa się kangatarianizm, która jest wegetarianizmem z dodatkiem jedynie mięsa z kangura. W zwykłych marketach, w których dokonujemy codziennych zakupów, to mięso jest dostępne cały czas i my byliśmy w stanie kupić w jednym miejscu te trzy rzeczy w cenach nieznacznie odbiegających od y, cen kilogramowo innych rodzajów mięsa.
Jeszcze ciekawostka. Nasze parówki, które zjemy na śniadanie, noszą dumną nazwę Kanga Bangas.
I to nie jest, że to tylko ten producent tak wymyślił, to jest ogólnie przyjęta nazwa na e, kiełbaski z kangura. Kanga banga.
Świetne dla dorastających dzieci. Ciekawe, czy nie są po tym za bardzo rozbrykane. Pachną dobrze.
Pachnie jak psie żarcie. Kolejna ciekawostka to to, że nawet w Australii wprowadzenie tego mięsa na rynek nie było takim łatwym zadaniem. Do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku spożywanie tego mięsa było nielegalne przez ludzi, a do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku w niektórych stanach było ono sprzedawane jednak tylko jako pokarm dla zwierząt. A przeczytałeś, jak coś się robi na opakowanie?
No.
Jak się... No zaraz ci wszystkie wypadną.
Nie wypadną.
Tam się, że się smaży, nie?
Nie, w piekarniku się robi.
To czemu gotujesz wodę? Krzysztof, czemu ty nie umiesz czytać?
Ja umiem.
To czemu z tego nie korzystasz?
Quick easy.
A wiesz, że to można czytać, zanim się otworzy opakowanie? Krzysztof uczy się gotowania. Dzień pierwszy.
No bo na patelni zrobię. Akurat mam.
Super!
Ma być na jajka, ale...
Jeszcze powiązali ci wszystkie, żeby ci utrudnić. Kanga, banga i do przodu.
To moje nowe motto.
Czemu cztery? Ja nie chcę tak dużo. Ja jedną chcę.
Jeszcze będziesz żałować, że tylko jedną chciałaś.
Jak dla mnie to jak taka parówka dobrej jakości.
Czuć, że jest dużo mięsa. I ma taki właśnie słodkawy posmak, jakby tak samo jak jerky mają. Jerky też mają taki jakiś taki słodkawy, nie?
No ale jerky są z bifu. Czyli, że ogólnie to jest taki smak czerwonego mięsa.
No.
No nie jest to jakaś rewolucja smakowa, żebym powiedział, wow, co to jest? Że jakoś bardzo niedobre, albo bardzo dobre, albo bardzo inne od tego, co znamy.
No mi się wydaje, że jest to, że smak jest najbardziej zbliżony do wołowiny. Tak jakby to były takie parówki z osiemdziesiąt procent wołowiny, o ile takie w ogóle istnieją. Hmm, spoko. I zapraszamy do części obiadowej. Teraz moment, na który najbardziej czekałam, czyli e, steki. No wyglądają jak wołowina. Pachną chyba jak wołowina, ale tak jak już Krzysztof mówił przy śniadaniu, jest to dziwny, taki bardziej słodki zapach. Taki słodki, prawie kwaśny. Też tak uważasz? Powąchaj.
Ten trochę inny niż te parówki.
Nie? Ale jest taki kwaśnawy.
Ten tak, no.
Ciekawe, ciekawe. No to jest już sto procent mięsa, więc tutaj nie ma żadnego oszukaństwa. I rzeczywiście, co da się zauważyć, to to, że jest bardzo mało e, tutaj tłuszczu, bardzo mało tych białych linii. No więc bierzemy po prostu dwa steki. Trochę grube one są. Nie wiem. Mam nadzieję, że, <laughs> że nam się to uda zrobić. Chociaż z nas żadne, nie, nie, żadni kucharze, więc jest duże ryzyko, że, jak już mówiłam, coś pójdzie nie tak. Ale na opakowaniu jest napisane, że po prostu bierzemy steka, solimy, pieprzymy, kładziemy cztery do sześciu minut na jednej stronie, cztery do sześciu minut na drugiej stronie, żeby nam powstały steki medium rare, czyli takie trochę jeszcze czerwone w środku. I zobaczymy. Daliśmy cztery minuty z każdej strony. Pieprz, sól. W przepisie na tyle opakowania było, żeby teraz na dziesięć minut zostawić je pod folią, więc wszystko robimy tak, jak nam przykazali. Eee, smak podobno jest bardziej intensywny niż smak innych mięs, dlatego też nie zaleca się jakichś agresywnych dodatków do tego. Poszłam po prostu po zwykłe ziemniaki i brokuł, czyli e, dość taki delikatny wybór, żeby nam nie przysłaniał naszego testu smaku.
Ale to nie jest brokuł.
No, to się nazywa brocolini. I rzeczywiście, no może nie jest to taki zwykły brokuł, ale jest to broko coś tam. I to będziemy podawać z prażonym e, migdałem.
Jeżeli miałbym porównać do jakiegokolwiek innego gatunku mięsa, to na pewno bym porównał do wołowiny, do beef. Wydaje mi się, że wyczuwałem taki posmak wątróbki i trochę też podobną teksturę do wątróbki. Jestem zaskoczony, że w ogóle udało nam się to przyrządzić tak technicznie poprawnie, bo naprawdę wyszło w sam raz. Nie za twardy, ale też nie surowy. To jak na naszą częstotliwość przygotowywania steków to na pewno duży sukces. Ja nie jestem fanem mięsa w takiej formie, takiego po prostu a, zbitego kawałka mięsa. Bardziej lubię jakieś sosy, gulasze, tego typu rzeczy.
Naprawdę to mięso jest e, wyczuwalnie dobrej jakości. Rzeczywiście jest w nim mało tłuszczu, jest w nim mało jakichś tam takich żylastych elementów, których ja po prostu nienawidzę w, w mięsie. I e, jest podobne z wyglądu do steka z wołowiny, ale w smaku jest bardziej intensywne, tak jak Krzysztof powiedział, ten posmak wątróbki, to znaczy jest taki bardziej intensywny, mięsny smak, a dodatkowo w środku jest, bo wiadomo, że z zewnątrz ten stek no, był y, twardy, tam gdzie się, tam gdzie leżał na patelni, ale w środku był idealny i jego tekstura była bardzo, bardzo delikatna, czego jeszcze nie doświadczyłam wcześniej w stekach z wołowiny, więc to mnie zaskoczyło na plus. I nie dziwię się, że niektórzy ludzie wybierają y, takie mięso ponad wołowinę.
Kolacja! A na kolację burgerki. A jak burgerki, to caramelized onion.
Caramelized?
Caramelized.
Wow.
Tylko przeczytaj mi, czy te burgery w wodzie się robi, czy... Wygląda normalnie, tylko jakby trochę takie bardziej mokre niż, niż normalne te.
O.
No ale to wiadomo, że tu są jakieś jajka, jakiś olej, pewnie jakieś przyprawy, więc... A na kolację zdrowy i pożywny burger z kangura. Polecam. To znaczy, zaraz potwierdzę jeszcze, czy polecam. Polecam.
Mmm, dobry.
Tyle mięsa to nie wiem, kiedy zjadłam w jeden dzień.
A ja zjadłem tyle mięsa, co przez pięć lat mieszkania w akademiku.
O. Ja jestem pozytywnie zaskoczona, chociaż wydaje mi się, że i tak nie wejdzie to do naszego jadłospisu, z tego powodu, że to po prostu jest tak e, moralnie i mentalnie dziwne.
No, myślę, że fajnie jako ciekawostka i fajnie było posmakować. I myślę, że jak kiedyś wrócimy do Polski, to sporo osób się będzie mnie pytać, czy jadłem kiedyś kangura. To już mogę powiedzieć, że jadłem. Ale no burgery były najlepsze. Kiełbaski na drugim miejscu, stek nie do końca mi przypasował, ale tak jak mówiłem, ja po prostu nie jestem fanem tego typu potrawy.
A mi z kolei stek najbardziej smakował z tych rzeczy. Z naszej strony to już wszystko. Dajcie znać, czy wy spróbowalibyście mięsa kangura, albo ogólnie jakie jest wasze podejście do próbowania dziwnych specjałów kulinarnych z innych zakątków świata.
I koniecznie dajcie znać, jakie jest najdziwniejsze danie lub najdziwniejsze mięso, jakie wy kiedykolwiek jedliście.
Dziękujemy i do zobaczenia za tydzień.
Cześć, trzymajcie się.